Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon GO i dzisiaj jest dzień, w którym omówimy sobie temat tabu, który oczywiście tak naprawdę nie powinien być poruszony wcale, nigdy, jeśli chodzi o sam temat Pokemon GO, ale mamy tutaj takich ludzi jak dataminerzy, którzy nam wyświadczają przysługę po części, bo jednak możemy się przygotować do niektórych rzeczy, które mają nadejść, ale zaznaczam, nie wszystko może być tak, jak to wygląda aktualnie. Część rzeczy może być zmieniona w przyszłości, bo to jest Niantic, a nie jakiś w tej chwili, z tego co wiem, siedmiu kolesi z Toronto, z Istambułu i jeszcze z kilku miast, z różnych krańców świata, bo taki jest złożony oczywiście team tutaj, z tego co wiem, dataminerów. Także ostrzegam, że część informacji, które dzisiaj usłyszycie, może być nieprawdziwe, ewentualnie może się zmienić w przyszłości. Także jak coś to powiedziałem. W każdym razie informacja po kolei od samego początku. Uwaga, to jest prawdziwe, <laughs> jeśli chodzi o to. W naszej grze, gdzie jest mój telefon? W naszej grze jest takie coś już od wczoraj. To już widzieliście, informowaliście mnie wszędzie. Bajka, że napisałem o tym na Twitterze, na YouTubie, wszędzie. Ale i tak pisaliście mnie, że wy tak, wy, wy znaleźliście, wy to znaleźliście, wszystko działa. Ale Go Plus dalej nie działa. To jest pewne. Także jeśli chodzi o takie urządzenia, to na razie nie działają, dopóki nie będzie kolejna aktualizacja, o której oczywiście będzie wkrótce mowa, jednak aktualnie najnowsza to jest zero jeden siedem trzy kropka zero, a y, aktualizacja, która będzie wyżej, czyli jeszcze nowsza, czyli nie ta, która jeszcze aktualnie jest, tylko która będzie w przyszłości, ma już w tej chwili y, potwierdzone informacje od Niantic, że będzie działała tutaj aktualizacja, jeśli chodzi o crashe i problemy z Samsungiem S dwadzieścia. Jeśli chodzi o ten device, to oczywiście w następnym tutaj update'cie będzie to naprawione. Także tutaj się nie martwcie, bo jest napisane na głównej stronie. Jeśli chodzi o znane problemy, jest tutaj też rozwiązanie. I to, co mamy od, aktualnie od wczoraj w naszej aplikacji, to jest śmieszna i zabawna sprawa, a dokładnie P R U P. Wciskamy w tej chwili na P R U P i jest całkowicie inne okienko. Wow! Tylko wiecie co? Mogli troszeczkę inaczej to zaprojektować, żeby było bardziej tak przyjaźnie troszeczkę. Bo zwróćcie uwagę, no mogę się czepiać, mogę się czepiać. Wciskamy tutaj i lecimy przez cały pasek, nie? No i jednak brakuje mi tych... Dobra, jest, pocisnęliśmy. czterdziesty level, potrzebuje tyle i tyle dustu, jak i też cukierków. Okej, od pierwszego levela.
Jednak, gdy pozwoli nam, powiedzmy, poruszać się na pasku u góry, czyli klikać, nie wiem, gdzieś w tym miejscu i tak wiecie, na szybko sprawdzać, co, gdzie i kiedy, żebyśmy mogli tak naprawdę, wiecie, to jest tak jakby, no dotykowe, nie? <laughs> Jakby nie patrzeć. To było przyjaźniejsze, tak sądzę, ale mogę się czepiać. To nie jest to naprawdę, wiesz, że to, tutaj, to musi być. To jest tylko takie graficzne ulepszenie i tyle. Także aktualnie i tak design jest ekstra. Pozwalają nam na szybsze parapowanie. To jest super. A ten relikant raczej nie, ja go tak nie będę parapował na pewno. Coś, co jest ciekawe dodatkowo, to w momencie, kiedy w tej sytuacji zaraz wyklejemy jajko, mam nadzieję, damy radę, ale w trakcie odcinka, to w momencie, kiedy nam się wykluwa jajko, to automatycznie nas przenosi w najnowszej aktualizacji do pola, gdzie mamy inne jajka, żeby móc inkubować kolejne jajko. Także zwróćcie uwagę to u siebie, że w momencie, kiedy klujecie jajko, to automatycznie was przerzuca do okienka, gdzie są inne jajka, a nie zostajemy w ekranie, wiecie, mapy. Kolejna aktualizacja, coś, co mi się bardzo podoba. W tej chwili nie sięgnę do tego gymu, nie? To jest moja skaza. Tak naprawdę brakuje jakichś dwudziestu metrów. <laughs> Jak nie dziesięciu, żeby tutaj mieć interakcję z tym gymem i móc rajdować na chwilę obecną. Ale spróbujemy zrobić to z innej strony, tak naprawdę mając możliwość tu jeszcze zdobycia serduszka na naszym Pokemonie. Co też jest w tej chwili troszeczkę zmienione. W tej chwili walcząc z liderem, jak wcześniej była możliwość zdobycia tutaj naszej interakcji z Pokemonem podczas walki, poprzez wejście do walki i wyjście z walki, w tej chwili tak to nie działa. I w tej chwili to naprawdę musimy zrealizować całą walkę, wygrać albo przegrać, żeby to zadziałało. Ale w tej chwili widzicie aktualnie, jak wygląda sytuacja z walką. Paski się zmieniły tylko i wyłącznie podczas walk na rajdach, a tutaj dodatkowo widzimy tylko typowość Pokemona, co też jest mega ekstra. Gdzie niekiedy, wiecie, nie wiemy, jaki jest typ przeciwnika i tak naprawdę w trakcie walki nie widzimy dodatkowo jeszcze, jak wygląda sytuacja z mm, efektywnością naszych szybkich ataków, co też jest bardzo ważne. A teraz oczywiście my widzimy i on widzi, przeciwnik, jak wygląda sytuacja z y, atakami super efektywnymi. Kolejna sprawa. E, odznaki za generację szóstą, siódmą i ósmą. W tej chwili są w kodzie gry i oczywiście nas tutaj Niantic e, poinformowało wcześniej, że tak, wkrótce będzie do Game Masterów wprowadzone będą odznaki, jak i też Pokemony z generacji szóstej, siódmej, ósmej. Będą tutaj designy wkrótce. Ale to jest takie przygotowanie dla nich na przyszłość. Jeżeli wrzucą tak naprawdę wszystkie Pokemony z każdej generacji do kodu gry, ale oczywiście dostęp będziemy mieć do nich dopiero w przyszłości, to nikt nie będzie wiedział dokładnie, jaki tak naprawdę Pokemon będzie nowy lub kiedy wejdzie nowa generacja yy, wkrótce. To będzie takie, wiecie, Odkrywanie gry, mimo wszystko. Oni nam niczego tak naprawdę w pełni nie powiedzą, bo niekiedy jest to taki element odkrywania rozgrywki, odkrywania gry dla samego siebie. Także nie wszystko będzie zawsze na tacy podane. Tak i w tej sytuacji mamy te odznaki, są w kodzie gry, spoko. Będą w przyszłości mm, design, jak i też ogólnie te same asety do Pokemonów z kolejnej generacji, ale to nie znaczy, że nie wiem, w ciągu miesiąca lub trzech będą wszystkie trzy generacje. To jest tylko wprowadzone do gry na przyszłość. To jest tylko, tylko i wyłącznie to. Także jeżeli widzicie jakieś informacje odnośnie szóstej, siódmej, ósmej generacji, no to nie martwcie się, na pewno nie wejdzie wkrótce, bo jeszcze jest sporo Pokemonów z generacji piątej, których nie ma w grze. Friendly Filtering! Dokładnie, w tej chwili na prośbę naszą, aczkolwiek wszystkich nas na całym świecie, nie tylko oczywiście naszą, ale wprowadzają w dosyć szybkim tempie, no, no dobra, po kilku miesiącach, informacje, gdzie będziemy mogli filtrować przyjaciół. Także są to kody do wyszukiwarki friendów, wpisując giftable, interactable, lucky oraz friend level. Tu aktualnie prawdopodobnie będzie friend level trzy, jeden, od jeden do cztery i wpisując, przypuśćmy, friend level jeden, dwa, trzy, cztery, ewentualnie pojedynczo, otrzymamy tutaj wszystkie osoby z danym poziomem. To jest mega pomocne niesamowicie. Custom Incense. Informacja odnośnie tutaj jest taki tekst. Cześć! W tym przypadku letsgotry. Cześć Adrian. Ostatnio pracowaliśmy nad nowym specjalnym incensem, który luruje Pokemony konkretnego typu. Więc ten, ten nowy incens pomarańczowy, który jest gdzieś w kodzie gry, ja tu mam nawet zdjęcie do niego. Tak jest, będzie lurował konkretny typ Pokemona przez pół godziny. Z uwagi na to, że aktualnie, jeżeli by był wprowadzony aktualnie do gry, już teraz, to ten oczywiście incens będzie lurował Pokemon, Pokemony każdego typu, znaczy konkretnego typu, przez konkretną godzinę. Także istnieje możliwość, że ten incens będzie działał po prostu przez cały dzień. Po prostu będzie o każdej godzinie, o każdej godzinie inny typ możliwości spawnu, tak jak to było i jest na Incense Day aktualnie. Także istnieje możliwość, że takie coś będzie wprowadzone po Incense Day albo w trakcie. Tego jeszcze nie wiemy. Wayfarer Badge, czyli aktualnie oczywiście tej osoby, które mają możliwość reportowania Pokestopów, będą w przyszłości mieć możliwość otrzymania tutaj e, odznaki Wayfarer, która się nazywa aktualnie Wayfarer Agreement. Snapshot Challenge. Tego się tak naprawdę nie spodziewałem, aczkolwiek wiecie, do tej pory były te challenge związane tak naprawdę z wydarzeniami typu GoFest, gdzie robiliśmy zdjęcia, ale to był taki challenge, wiecie, taki Jaki był. Jeden był tylko na zdobycie też sporo tutaj gadżetów chyba, czy Pokecoinów. Raz kiedyś, gdzie oczywiście były tematyczne. Mm, tutaj challenge właśnie z Go Snapchat Challenge, chyba po GoFestie albo w trakcie GoFestu tamtego roku. I w tym przypadku będzie to po raz kolejny zaprezentowane. Tyle, że do tego dodatkowo dodali jeszcze coś innego, coś nowego, dokładnie questy. Questy challenge'owe i istnieje możliwość, że będzie to Snapchat Challenge Event. To istnieje taka możliwość, bo jest tutaj zrób snapshot, zrób zdjęcie Pokemona typu tego, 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 tego lub ileś tam więcej, pięć, dziesięć snapshotów, zdjęć y, Pokemona danego typu. Także takie coś jest na razie w kodzie gry. Ale jak to zrobią, czy będzie to event, czy będzie to oczywiście coś związanego z GoFestem, kto wie, nie wiem na chwilę obecną. Pamiętajmy oczywiście, że kiedyś, kiedyś, kiedyś w jakimś update'cie gdzieś dataminerzy znaleźli e, możliwość zdobycia przez questy Pokecoinów, ale na chwilę obecną jeszcze nic o tym nie wiemy i nie ma tutaj żadnej aktualizacji odnośnie tych questów na Pokecoiny. Kolejny temat, Remote Raiding, czyli oczywiście dalej będziemy wałkować temat zdalnego rajdowania z domu, e, tak długo jak tylko oczywiście każdy z Was będzie wiedział, jak to działa, z mojej perspektywy. Też dodatkowo jeszcze informacje od nich. Jest tekst nowy, który się pojawi w grze, że musisz użyć e, pasa, żeby dołączyć do walki. Musisz, y, możesz zdobyć raid passa za zero kosztu, czyli za zero Pokecoinów, y, jeśli nie masz jednego aktualnie, tego darmowego. Jeśli potrzebujesz oczywiście Prime Raid Passa lub też Remote Raid Passa, możesz go kupić w sklepie. Czyli nam, nam informacja mówi ta, że mimo wszystko te Raid Passy nie będą darmowe, te Remote Raid Passy aktualnie, tylko są te aktualnie pomarańczowe, które aktualnie, mam, które aktualnie mamy. I są one darmowe, ale dodatkowo został zmieniony tekst z uwagi na to, że dodali Remote Raid Passa. Z uwagi na to, że ludzie będą się denerwować, wiecie, sytuacja, no mieliśmy darmowy Raid Pass, a teraz musimy wszystko kupować, więc istnieje możliwość, że Niantic się tutaj, wiecie, przychyli ku naszej tutaj prośbie i da nam darmowy Remote Raid Pass dzienny. To nam im tylko tak naprawdę pomoże w zachęceniu graczy, żeby dalej rajdować, grać i dodatkowo jeszcze, wiecie, no jeden rajd dziennie to jest mało, nie? Więc spróbujemy jeszcze, jeszcze, jeszcze i kupimy więcej. To jest bonus. Dam, dostaniemy oczywiście w Bon Bundlu, w boksie za jeden Pokecoin ileś tam Remote Raid Passów, nie wiemy ile, ale otrzymamy. A plus dodatkowo być może nam dadzą ten darmowy dzienny. Kto wie? Pokestop Scan Incoming.
Na pierwszy rzut myślę sobie, tworzenie Pokestopów w innej formie. Tyle mi się nasuwa do głowy, ale, ale część z was, a dokładnie chyba nawet lwia część, powiedziałbym nawet, nie skłamałbym zapewne, nie ma pojęcia, co się dzieje aktualnie w Ingressie. Bo tyle się dzieje w Pokemon Go, że tak naprawdę Ingress przeszedł na bok dla niektórych graczy. Ale właśnie na bazie tego, co już jest w Ingressie, będzie to wkrótce w Pokemon Go. Jak to ma działać? Już wam mówię. Aktualnie w Ingressie oczywiście jest takie coś od bodajże dwudziestego szóstego lutego. Dzięki temu będziemy mogli zdobywać prawdopodobnie te medale wcześniejsze, te badge, co wam mówiłem wcześniej. I tu chodzi dokładnie o to, że e, gracze z levelem tutaj szesnaście, czyli u nas będzie czterdzieści i w górę, czyli ci, którzy mogą robić pokestopy, będziemy tutaj mieli możliwość e, skanowania trzy D naszych pokestopów. I to jest oczywiście taki bardziej, uwaga, uwaga, będziemy jak, jako wolontariusze. Tak jest, tak to, tak to działa, tak to będzie. Będziemy wolontariuszami Niantic, który będzie chciał stworzyć wirtualny, wirtualną mapę Pokemon Go. W tej sytuacji każdego Pokestopa. Także w tej chwili będziemy mogli tak naprawdę iść przez okolice, oczywiście jak skończy się pandemia. Będziemy osobiście robić zdjęcia trzysta sześćdziesiąt w naszej aplikacji Pokemon Go i wysyłać to oczywiście do serwera Niantic, gdzie oczywiście oni będą robić mapę trzy D portalów w Ingressie, a tutaj oczywiście mapę Pokestopów w Pokemon Go. I oczywiście nie wiem, tak naprawdę zresztą jedno i drugie będzie się nakładać, z uwagi na to, że ci, co mają w Ingressie, będzie, będzie tych Pokestopów portali więcej, a Pokemon Go będzie mniej. Także też jedno z dwóch będzie się uzupełniało. Jeżeli będzie z Ingressa jakieś słabe zgłoszenie, to raczej będziemy akceptować to, to lepsze, nie? Istnieje możliwość, że będzie tu i to potwierdzenie, dokładnie to i te odznaki Wayfare'owe, z uwagi na to, że będziemy to potwierdzać, takie portale trzy D. Kolejna rzecz. Candy X L. To jest aktualnie w kodzie gry, więc będziemy mogli mieć, nie wiem, będą jakieś wyjątkowe tutaj rajdy, ewentualnie wyjątkowe jakieś questy, gdzie będziemy mogli zdobywać unikatowe Rare Candy X L. No Egg Notification. To jest informacja, nie jest push, nie, to jest zwykła notyfikacja w grze, że będzie komunikat, że nie mamy tu inform-, y, tych żadnych jajek zainkubowanych. To jest taka notyfikacja w grze. Ym, notyfikacje poza grą, czyli na ekranie telefonu, to są push notyfikacje, a notyfikacje w grze to są notyfikacje zwykłe. Powrót do Game Masteru. To chyba z tego, co czytam, to jest informacja odnośnie tego, że w momencie, kiedy ktoś tam będzie miał problem z pobraniem danych, czyli będzie powiedzmy, nie wiem, problem przy zalogowaniu, typu no data albo data coś tam, ewentualnie po prostu będą, mm, po prostu będą problemy z zalogowaniem się do gry. To takie coś umożliwi Pobranie danych, które się zepsuły. To jest takie mega pomocne w wielu przypadkach. Głównie to WinRAR to miał. Ci, którzy wiedzą, to rozumieją, o co chodzi. W każdym razie, jeżeli gra się zepsuje, to będzie naprawiona. Starała się naprawić grę, a nie pobierać od nowa. Tak to pokrótce wygląda. Tajemne nagrody, nie wiemy nic więcej odnośnie tego. Bubbles, Poseidon Anti-Addiction, te teksty nam nie mówią nic, a mogą być to tak naprawdę nazwy kodowe. Mantine, z tego co widzimy, sprawdzimy zresztą, czy będzie już w tej chwili aktualizacja do niego, bo ja mam nową aktualizację aktualnie. Czy w Pokédexie Mantine ma już informację, że może być ewolu-, ewoluowany z Mantyka? Mantyk chyba był później, ale Mantine powinien mieć informację. Tak jest, jest informacja, że Mantyk ewoluuje w Mantine'a. Także w tej aktualizacji to już jest. Kyurem! Uwaga, uwaga, Kyurem! Kyurem Black i Kyurem White. Aktualizacje do gry. W tej chwili są poprawiane modele. Czy to znaczy, że wkrótce będzie Kyurem White i Black w Pokemon Go na rajdach? Być może, nie zaprzeczam. Takie są informacje z kodu gry. Ale jak mówiłem, wszystko może być prognozowane, jeśli chodzi o realizację. Za pół roku to nie jest pewne, chociaż tak naprawdę ja bym to obstawiał, że Kyurem będzie wkrótce. Metagross w tej chwili jego catch rate zmniejszył się z piętnastu procent na pięć procent. Kamera dla Pokemonów typu Dragonite, Rhyperior, jak i też Giratina, jedna i druga, ym, został tutaj zmieniony z uwagi na to, że są po prostu za duże, jeśli chodzi o ekran P V, P V P. I ostatnia rzecz, nie mniej ważna, a najważniejsza dla większości z Was. Od wielu tutaj miesięcy, sorry, lat w tej chwili już, od dwóch, <laughs> staraliśmy się ogarnąć tak naprawdę, kiedy wejdzie wyższy level Pokemon Go jak czterdziesty. W tej chwili już w naszej grze, w kodzie gry jest informacja odnośnie nagród, które otrzymamy od levela czterdziestego pierwszego do pięćdziesiątego. Są aktualizacje od levela drugiego do pięćdziesiątego aktualnie w naszej grze, że będą inne nagrody, ale na chwilę obecną patrząc na to, jakie są nagrody do levela pięćdziesiątego, są to słabe nagrody, ale osoby, które wbijają czterdziesty plus, już się nie martwią nagrodami tak naprawdę. Czy będzie możliwość tutaj power-upowania Pokemona do wyższych levelów, leveli? Nie wiemy. Na chwilę obecną wiemy, że będzie być może możliwość zdobycia teraz, wkrótce, za miesiąc, za cztery, za osiem, nie wiemy. W kodzie gry mamy informację, że są update'y do naszych tutaj nagród za levele od czterdziestu jeden do pięćdziesięciu. Raczej to nam nie mówi, że to są levele do Pokemonów, tylko dla, do leveli gracza.
naszego konta. Będziemy mogli dalej progresować konto, nic więcej. I nagrody zdobywać takie po prostu tylko symboliczne. Jakie są wymagania, jeszcze nie wiemy, jeśli chodzi o konkretne levele. Kiedy to wejdzie? Też nie wiemy. I to tyle, jeśli chodzi o informacje. Mam nadzieję, że Wam przedstawiłem wszystko klarownie i jasno, jeśli chodzi o te informacje, które są niedostępne dla takiego e, gracza, który się nie interesuje tym, co gdzieś tam gdzieś leży i ktoś to publikuje. Także macie, macie tutaj wszystko, jeśli chodzi o na ostatnie trzy dni publikacji e, danych, które są ukryte w kodzie gry. Dziękuję za uwagę, like, subskrypcja i dzwoneczek dla tych, którzy lubią notyfikacje. Jeżeli nie, po prostu tylko oglądaj materiały na bieżąco. Dzięki! Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Heja!